William Weir, pięćdziesiąt bitew, które zmieniły świat. Odcinek dwudziesty piąty. Bitwa Warszawska tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Przeciwnicy: Rosja Radziecka kontra Rzeczpospolita Polska. Stolica drugiej Rzeczpospolitej, do niedawna centrum kraju nadwiślańskiego, w wojnie roku tysiąc dziewięćset dwudziestego nie była ostatecznym ani jedynym celem ataku Armii Czerwonej. Dowódca jej frontu, Michaił Tuchaczewski, otrzymał dyrektywę zdobycia Warszawy dopiero w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, gdy Lenin żądał wściekłego spotęgowania natarcia. Jednak to nie zdobycie miasta, ale przekroczenie linii Wisły było zadaniem, jak jeszcze w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku rząd w Moskwie wyznaczył Armii Czerwonej. Ofensywa poza linię Wisły i osiągnięcie możliwie daleko wysuniętych pozycji na zachód miały być silnym argumentem Rosji Radzieckiej w rozmowach z rządami zwycięzców z tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Jak w przypadku innych kampanii pierwszej wojny światowej, logika wojny tysiąc dziewięćset dziewiętnastego i dwudziestego roku była widoczna tylko z perspektywy planów politycznych i map sztabowych. Po obu stronach frontu stanęły milionowe armie. W przededniu ostatecznego rozstrzygnięcia wojny w maju tysiąc dziewięćset dwudziestego roku armia polska liczyła ponad dziewięćset sześćdziesiąt trzy tysiące pięćset żołnierzy uzupełnionych o pobór. Po przeciwnej stronie walczyło pięć i pół miliona żołnierzy Armii Czerwonej. Rozległy teren działań taktycznych rozciągał się od Dniestru i Karpat po Dźwinę, od Dniepru po Wisłę i Wieprz. Cywilnej ludności, która nie była w stanie ocenić ogromu operacji, wycofanie się wojsk Armii Czerwonej wydawało się niemal cudem. Bezpieczeństwo granic w Europie gwarantował traktat wersalski, który zakończył pierwsze wojnę, pierwszą wojnę światową. Zawarcie zawieszenia broni na zachodzie Europy i wyznaczenie przebiegu polskiej granicy wschodniej przez państwa zwycięskiej koalicji nie zmieniało faktycznego układu sił na linii frontu wschodniego. Od końca tysiąc dziewięćset osiemnastego roku dzielił on Polskę, Litwę, Białoruś, Ukrainę i Rosję Radziecką. Gdy więc w Paryżu toczyły się rozmowy o granicach i prawach państw, które powstały na terenach byłego Cesarstwa Rosyjskiego i Austro-Węgier, za wschodnią granicą pokonanych Niemiec ciągle toczyła się wojna. Nowego ładu w Europie Środkowej nie akceptowali biali generałowie cara Mikołaja, którzy jeszcze w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku walczyli o Moskwę. W okresie tysiąc dziewięćset osiemnaście dwadzieścia w oparciu o chwilowe sojusze zawarte z Polską lub Rosją Radziecką własne plany taktyczne i polityczne realizowały wojska litewskie i ukraińskie. Żadna z polskich koncepcji nowych granic w tysiąc dziewięćset osiemnastym i dziewiętnastym roku nie mogła być też zadowolić nowo powstałych rządów i armii Łotwy i Litwy. Również przegrane Niemcy były gotowe zawrzeć sojusz z każdym, kto mógł doprowadzić do rewindykacji terenów utraconych na rzecz Polski. Wojskowi i politycy drugiej Rzeczpospolitej przyjęli, że punktem odniesienia powojennego ładu na wschodzie Europy powinny być granice państwa polskiego sprzed rozbiorów. Dla zwycięzców pierwszej wojny światowej elementem równowagi w Europie Środkowej było istnienie państwa polskiego, choć jego granice dla angielskiej i francuskiej dyplomacji były przedmiotem dyskusji. Oznaczyło to walkę o nowy ład w Europie Środkowej między Rosją Radziecką a Polską, która miała rozstrzygnąć przewaga militarna. Od tysiąc dziewięćset osiemnastego roku ochotnicza, a potem regularna Armia Czerwona tworzyła na swoim froncie zachodnim politykę faktów dokonanych. Działaniom wojennym towarzyszyły rozmowy pokojowe, których nie przerwano również podczas Bitwy Warszawskiej. Na zapleczu frontów tworzono rządy, które w chwili zwycięstwa miały objąć nominalną władzę na nowych terenach. Wojna tysiąc dziewięćset dziewiętnaście dwadzieścia, którą między trzynastego a szesnastego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku rozstrzygnęła Bitwa Warszawska, była ostatnim akordem pierwszej wojny światowej. W Europie Środkowej i Wschodniej nadal walczyły armie, które powołano do życia w latach tysiąc dziewięćset czternaście do tysiąc dziewięćset osiemnaście. Na czele Armii Radzieckiej stanęli carscy oficerowie, którzy w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku opowiedzieli się po stronie nowej władzy. Na froncie polskim walczyli żołnierze z jednostek sformowanych jeszcze podczas pierwszej wojny światowej. Ich dowódcy także w dużej części mieli dyplomy szkół wojskowych i doświadczenie zdobywane w sztabach armii dawnych państw zaborczych. Rosja Radziecka zawdzięcza swe istnienie działaniom dyplomatycznym i militarnym prowadzonym przed końcem osiemnastego roku. Początkiem sukcesów dyktatury Włodzimierza Lenina była udana akcja niemieckiego sztabu skierowana przeciw Imperium Romanowów. Także w odtworzeniu Rzeczpospolitej dużą rolę odegrały działania dyplomatyczne i militarne podejmowane przed zakończeniem pierwszej wojny światowej. Nowy był jedynie plan Rosji Radzieckiej, o którym pisał już w marcu osiemnastego roku komisarz ludowy do spraw narodowości Józef Stalin. Zgodnie z nim Polska i Ukraina miały zostać włączone do Wielkiej Federacji Państwa Bolszewickiego. W koncepcji Lwa Trockiego Psków i Wilno miały być bramą do rewolucji w Niemczech, a Kijów drogą do opanowania terenów należących niegdyś do Austro-Węgier. W ten sposób zrodziła się koncepcja sowieckiego frontu zachodnio-północnego i zachodnio-południowego. Wojna miała toczyć się nie o granice, ale o przestrzenie Europy. Powstanie Węgierskiej Republiki Rad i rewolucja w Berlinie stworzyły nadzieję na sukces głównych kierunków agresji Armii Czerwonej. Zmienna sytuacja na froncie polsko-radzieckim, jaka ukształtowała się w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku, sprawiła, że rejon Warszawy stał się kolejną bramą, która miała prowadzić Armię Czerwoną na zachód Europy. Front radziecko-polski stał się faktem w lutym dziewiętnastego roku. Do tego czasu wojskom polskim udało się opanować najdalej wysuniętą na wschód linię frontu. Oznaczało to przekroczenie linii Curzona i osiągnięcie tak zwanej linii Dmowskiego. Nowa granica państwa polskiego opierała się o Kamieniec Podolski na południowym wschodzie, obejmowała Mińsk, a na północy biegła wzdłuż Dźwiny. Dowództwo Armii Czerwonej stanęło przed koniecznością stworzenia nowego planu walki. Odpowiedzią strony polskiej była koncepcja sojuszu polsko-ukraińskiego.
W kwietniu doszło do skutku porozumienie Józefa Piłsudskiego z Ukraińską Republiką Ludową Semena Petlury. Szybki marsz na Kijów, który wojska polskie osiągnęły siódmego maja dwudziestego roku, był pierwszym wielkim sukcesem propagandowym odrodzonego państwa polskiego. Taktyka ustępowania pola przeciwnikowi przyjęta przez dowództwo Armii Czerwonej okazała się jednak skuteczniejsza. Wojska polskie osiągnęły wschodni brzeg Dniepru, ale sukces taktyczny pozbawiony wsparcia politycznego okazał się nietrwały. Radziecka ofensywa na Białorusi sprawiła, że nie udało się przeprowadzić szybkiej dyslokacji wojsk polskich na południowym wschodzie. Wkrótce rozpoczął się odwrót Armii Polskiej. czternastego lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego roku wojska polskie opuściły Wilno. Dwa dni później padło Grodno, którego nie broniła jednak regularna armia polska. Kapitulacja twierdzy brzeskiej, która została opuszczona na rozkaz generała Władysława Sikorskiego, dopełniła obrazu klęski. Front radziecki przesuwał się szybko na zachód, mimo że po starciu z oddziałami polskimi sławna armia konna Siemiona Budionnego nigdy nie odzyskała wcześniejszej sprawności bojowej, sytuacja strony polskiej nie ulegała zmianie. Zwrot na froncie polsko-radzieckim nastąpił szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, kiedy naczelny wódz i pierwszy marszałek Polski Józef Piłsudski wydał rozkaz uderzenia znad Wieprza. dziesiątego sierpnia pojawiła się sowiecka koncepcja ofensywy, która opierała się na planie obejścia Warszawy od zachodu i sforsowania Wisły na północ od Warszawy, nie później niż piętnastego sierpnia. W tym czasie trzeci Korpus Konny miał zająć się likwidacją tak zwanego korytarza polskiego w rejonie Płocka. Równocześnie na froncie południowo-zachodnim Armia Czerwona kontynuowała ofensywę na Lwów. Powoli rosła luka powstała między frontami Armii Czerwonej, a spory wewnątrz radzieckiego dowództwa osłabiały jej mobilność i wartość strategiczną. Na koncepcję tak zwanej Bitwy Warszawskiej składały się trzy etapy działań strategicznych, które koncentrowały się wokół Warszawy, na linii Wisły i Wieprza. Były nimi bój nad przedmieściach miasta trzynastego sierpnia, walki na modlińskim obszarze operacyjnym i natarcie znad Wieprza, które rozpoczęło się szesnastego sierpnia. Dla mieszkańców Warszawy najbardziej widoczny był pierwszy etap natarcia, kiedy na odcinku dwudziestu pięciu kilometrów toczyły się zacięte walki. Wtedy też została przełamana linia obrony sił polskich, a Radzymin stał się polem krwawych walk. Jego tereny przechodziły kilkakrotnie z rąk do rąk, co wpływało na nastroje oblężonej Warszawy. Decydujące znaczenie miały jednak walki czternastego sierpnia, kiedy piąta armia generała Władysława Sikorskiego uderzyła na Nasielsk i Pułtusk, walcząc z przeważającymi siłami rosyjskimi. piętnastego sierpnia w okolicy Warszawy wojna wydawała się już wygrana, jednak dopiero następnego dnia rozpoczęła się ofensywa polska znad Wieprza. Zapoczątkowała ona odwrót Armii Czerwonej. Dalsze wydarzenia na froncie rozegrały się błyskawicznie. Już dwudziestego piątego sierpnia wojska polskie ustaliły granice frontu na linii na zachód od Grodna, przez Białowieżę i wzdłuż Bugu. Przygotowania do tak zwanej Bitwy Niemeńskiej rozpoczęły ostatni etap zwycięskich walk.
O sukcesie kampanii zdecydował plan obrony zatwierdzony rozkazem Piłsudskiego i jego realizacja. Do sukcesu wojsk polskich przyczynił się jednak w dużej mierze także konflikt wewnątrz partyjno-wojskowej kadry sił radzieckich. Robotniczo-Chłopska Armia Czerwona, utworzona na trzecim zjeździe Rad w styczniu osiemnastego roku, była w tym samym stopniu narzędziem walki, co polem doświadczeń rewolucjonistów. W czerwcu osiemnastego roku regularne oddziały liczyły trzysta tysięcy ludzi, a po wprowadzeniu obowiązkowej służby wojskowej jej liczebność wzrosła do trzech i pół miliona. Armia była więc w Rosji Radzieckiej siłą równie użyteczną, co niebezpieczną w wypadku zmiany układu sił politycznych. Nad kadrą dowódczą, która niemal bez wyjątku wywodziła się z absolwentów Aleksandryjskiej Szkoły Wojskowej i Akademii Sztabu Generalnego, czuwała Rewolucyjna Rada Wojenna i Rada Komisarzy Ludowych z jej przewodniczącym. Od początku w Armii Czerwonej na wszystkich szczeblach jej organizacji była widoczna dwoista partyjno-wojskowa struktura. Wszystkie rozkazy musiały posiadać kontrasygnatę partyjnych urzędników. To zdecydowało, że mieli oni w rzeczywistości największy wpływ na przebieg działań wojennych. Wojna polsko-radziecka ujawniła wszystkie zagrożenia, jakie niosło ze sobą łączenie decyzji politycznych i wojskowych. Dowódca frontu zachodniego w wojnie tysiąc dziewięćset dwudziestego roku Michał Tuchaczewski, syn ziemianina ze Smoleńszczyzny, uczeń moskiewskiej Aleksandryjskiej Szkoły Wojennej, stał się zależny od Józefa Stalina, którego kariera była w tym czasie związana z aparatem partyjnym frontu południowo-zachodniego. Stalin, osobiście zaangażowany w koncepcję zdobycia Lwowa, był przeciwny przesuwaniu wojsk na nowy front zachodni ku odcinkowi środkowej Wisły, Wieprza i Warszawy. Dzięki swojej pozycji w Moskwie w dowództwie armii na froncie południowo-zachodnim mógł sobie pozwolić na ignorowanie rozkazów wojskowych. Jako przedstawiciel partyjnych struktur w armii skutecznie krzyżował plany natarcia Tuchaczewskiego na Warszawę, nie udzielając rozkazom aprobaty. Zwracał się też do centrali w Moskwie, torpedując wszystkie przesunięcia wojsk radzieckich w kierunku stolicy. Okazał się na tyle niezależny, że nie zareagował także na upomnienia Moskwy. Lenin, który kazał na początku wojny zbudować makiety terenu działań operacyjnych, najwyraźniej także nie potrafił ocenić błędów w przesunięciu frontu. Ostatecznie tylko niewielka część z planowanych posiłków została wysłana na pomoc Tuchaczewskiemu. Było to już jednak zbyt późno, a liczba żołnierzy zbyt mała, by mogły przechylić szalę zwycięstwa na stronę Armii Czerwonej. Wojna była jednak w równej mierze sukcesem polskiego wywiadu. To dzięki pracy Stefana Mazurkiewicza, który odczytywał radzieckie szyfrogramy radiowe, przegrupowano polskie wojska i podejmowano szybkie decyzje w polskim sztabie. Kolejnym sukcesem operacyjnym wojsk polskich był udany atak na Ciechanów i zmuszenie dowódcy czwartej Armii do zniszczenia jedynej radiostacji. Brak możliwości kontaktu ze sztabem Tuchaczewskiego czynił czwartą Armię zupełnie bezużyteczną w toku dalszych działań wojennych.
W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku front zbliżył się do Warszawy na tyle, że jej mieszkańcy mogli obserwować przebieg walk. W stolicy bezpośrednie zagrożenie wywołało panikę. Na historii miasta zaważyła pamięć o rzezi Pragi, której dokonały wojska rosyjskie Aleksandra Suworowa i o późniejszym ataku generała Iwana Paskiewicza. W krajobrazie stolicy nadal dominowała rosyjska cytadela zbudowana po powstaniu styczniowym. Warszawa podczas wojny tysiąc dziewięćset dziewiętnaście dwadzieścia była widownią triumfu Józefa Piłsudskiego, witanego jako nowy Bolesław Chrobry po zdobyciu Kijowa. Była też widownią kryzysu rządowego w dniach ofensywy radzieckiej. Wojna odcisnęła swoje piętno także na życiu codziennym. Strajki i protesty organizacji lewicowych żądających zaprzestania wojny przeciw państwu radzieckiemu paraliżowały dostawy prądu, gazu, transport miejski. Po wydaniu przez naczelnika państwa rozkazu rozpoczynającego decydującą kampanię, Warszawa stała się stolicą oblężonego państwa. Na charakter przygotowań oraz późniejszą wizję wojny i Bitwy Warszawskiej wpłynęło włączenie się do organizacji obrony miasta nuncjusza apostolskiego Achillesa Rattiego i arcybiskupa warszawskiego Aleksandra Kakowskiego. Do propagandy wojennej włączył się kler. Został ogłoszony list biskupów polskich, a episkopat dokonał na Jasnej Górze poświęcenia narodu polskiemu Najświętszemu Sercu Jezusa. Duszpasterstwa katolickie zorganizowały święto Armii Ochotniczej z udziałem generała Józefa Hallera. Odezwę o pomoc w obronie kraju ogłosił także konsystorz Kościoła Ewangelicko-Augsburskiego oraz gminy i organizacje żydowskie. Obok uroczystości religijnych i wezwań do obrony, jakie płynęły z ambon, toczył się zasiąg ochotników. Rada Obrony Stolicy z Piłsudczykiem Arturem Śliwińskim na czele uruchomiła trzydzieści biur dla werbunku ochotników na wojnę. Powstały bataliony ochotnicze obrony Warszawy, rozpoczęła się rekrutacja prowadzona przez Generalny Inspektorat Armii Ochotniczej. W sumie zwerbowano niemal dziewięćdziesiąt sześć tysięcy ochotników, spośród których dziesięć procent stanowili mieszkańcy stolicy. Pozostali pochodzili z terenów byłego Królestwa Polskiego, Małopolski i Wielkopolski. Zaciągi organizowała też Komisja Mobilizacyjna Związków Artystycznych i Literackich dla obrony państwa. Atmosferę oblężenia wzmacniało rozporządzenie, które wprowadzało ceny maksymalne. Po dwudziestego lipca wznowiła swoją działalność Straż Obywatelska, która w okresie działań wojennych osiągnęła stan od czterech do szesnastu tysięcy ludzi. Przełomową datą dla mieszkańców Warszawy w wojnie dwudziestego roku był dziesiątego sierpnia, w którym generał gubernator Warszawy ogłosił stan oblężenia. W dwa dni później Warszawę opuścił Piłsudski. Następnego dnia z korpusu dyplomatycznego pozostał tylko nuncjusz i ambasador U S A oraz yy, inni. Atak na Warszawę jednak nie nastąpił.
Dla mieszkańców Warszawy epilogiem wojny było piętnastego sierpnia, kiedy niebezpieczeństwo ataku na miasto zostało ostatecznie zażegnane. W nocy z piętnastego na szesnastego sierpnia rozstrzygnięcie walk było niemal przesądzone. Armia Czerwona znajdowała się w odwrocie. Zwycięstwo militarne zażegnało jednak inne ważniejsze zagrożenie, którego nie mogli dostrzec mieszkańcy miasta. Była nim rosnąca izolacja dyplomatyczna państwa polskiego. W kwietniu dwudziestego roku podczas prowadzonych działań wojennych na froncie toczyły się łotewsko-radzieckie rokowania pokojowe o terytoria, które przez polskich polityków było traktowane jako teren Rzeczpospolitej. Również młode państwo litewskie od maja dwudziestego roku prowadziło rokowania z rządem sowieckim, a podpisany traktat zawierał tajną klauzulę o pomocy militarnej, która miała być udzielona Rosji Radzieckiej przeciw Polsce. Także Berlin rozpoczął z Moskwą rokowania o współpracy militarnej, gospodarczej i technicznej. Przy tej okazji został dokonany pierwszy na razie teoretyczny podział Polski między Niemcy i Rosję. Jego celem było przywrócenie stanu posiadania Niemiec sprzed osiemnastego roku. Jeszcze podczas działań wojennych Rosja Radziecka i Rzeczpospolita rozpoczęły rokowania. czternastego sierpnia delegacja polska wyjechała z Warszawy na rozmowy pokojowe. Ostatecznie siedemnastego sierpnia zdołano uzyskać zapewnienie uznania niezależności, gwarancję samodzielności Rzeczpospolitej Polskiej i kształtu jej granic. Zwycięstwo w operacji nad Wisłą i Wieprzem, która przeszła do historii jako Bitwa Warszawska, zakończyło się podpisaniem Traktatu Ryskiego osiemnastego marca tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku, który kończył wojnę i pierwszy etap walk o wschodnie granice drugiej Rzeczypospolitej. Zostały one uznane nie w oparciu o ustalenia z Wersalu i Spa, ale jako wynik zwycięstwa militarnego. Dzięki temu w granicach Polski znalazło się Wilno, które zostało zdobyte przez oddziały generała Żeligowskiego. Skutkiem wygranej kampanii tysiąc dziewięćset dwudziestego roku była też pierwsza przegrana walka Rosji Radzieckiej, która ostatecznie uniemożliwiła jej realizację deklarowanego planu ekspansji na zachód Europy.